Nazywam się Zofia Kowalska. Mam 32 lata. Nie jest łatwo opowiadać tę historię, bo każda jej część wciąż wywołuje we mnie ból, który mimo upływu lat i nie do końca zdołał się zagoić. Ale czuję, że muszę to powiedzieć. Może dlatego, żeby w końcu uwolnić się od przeszłości. Może po to, żeby ktoś, kto usłyszy moje słowa, poczuł, że nie jest sam. Jestem środkowym dzieckiem. Zawsze byłam. I zawsze czułam, że to znaczy mniej. Od najmłodszych lat miałam trudności w nauce. Pamiętam, jak siedziałam przy kuchennym stole, patrząc na otwarty podręcznik, litery zlewały się w jedną, nieczytelną plamę. Mama przechodziła obok, rzucała na mnie przelotne spojrzenie i mówiła tonem, który wbijał się we mnie jak sztylet. Zosiu, dlaczego nie możesz być jak Michał? Michał był moim starszym bratem. O 2 lata starszy, pewny siebie, bystry, zawsze pierwszy do odpowiedzi w klasie. Nauczyciele go uwielbiali. Sąsiedzi podziwiali. Rodzina stawiała za wzór. A ja? Ja byłam tą, która sprawia kłopoty. Z trudem uczyłam się czytać, późno zaczęłam pisać. Z matematyką nie radziłam sobie nigdy. Pani w pierwszej klasie często mówiła przy całej klasie: Zosiu, musisz się bardziej starać, bo twoje wyniki są nie do przyjęcia. Koledzy się śmiali. Ja opuszczałam głowę i próbowałam ukryć łzy. W domu nie było lepiej. Mama powtarzała, że dziecko, które nie przynosi sukcesów, przynosi problemy. Ojciec milczał. Zawsze milczał. Wychodził do pracy wcześnie rano, wracał późno wieczorem, siadał przed telewizorem i czytał gazetę. Nigdy nie zapytał mnie, jak minął mój dzień w szkole. Nigdy nie zapytał, co czuję. Za to o Michała pytał zawsze. I jak tam, synu? Kolejne piątki? A Michał tylko się uśmiechał, dumny z siebie. W tamtym czasie myślałam, że tak wygląda miłość rodziców, jest warunkowa. Kochają cię tylko wtedy, gdy masz powód, by zasłużyć na ich uwagę. Ja nie miałam. Z czasem zaczęłam wierzyć, że rzeczywiście nie zasługuję na nic. Szkoła była dla mnie koszmarem nie tylko ze względu na naukę. Miałam ogromne trudności z nawiązywaniem kontaktów. Byłam nieśmiała, zamknięta w sobie, bałam się zaufać komukolwiek. Dzieci były okrutne. Śmiały się z moich niezdarnych odpowiedzi, z tego, że nosiłam znoszone ubrania po bracie, bo przecież i tak nie warto inwestować w dziewczynę, która niczego nie osiągnie, jak mawiała mama. Nie zapomnę pewnego popołudnia, miałam wtedy 9 lat. Przyszłam ze szkoły z kolejną złą oceną z matematyki. Mama spojrzała na dzienniczek, westchnęła głęboko i powiedziała: Ty nigdy się nie nauczysz. Z ciebie i tak nic nie będzie.
A potem dodała słowa, które do dziś dźwięczą mi w uszach. Michał to nasza duma. A ty, nasz kłopot. Pobiegłam wtedy do swojego pokoju i przez godzinę siedziałam na podłodze, przytulając do siebie starego pluszowego misia, płacząc tak cicho, żeby nikt nie słyszał. Tych chwil było więcej. Każde święta, każde urodziny, to zawsze Michał był w centrum uwagi. Dostawał najlepsze prezenty, najwięcej pochwał, najwięcej zdjęć w rodzinnym albumie. Ja byłam tą pośrodku. Niewidzialna. Kiedy kończyłam podstawówkę, nauczycielka powiedziała do moich rodziców podczas wywiadówki. Zofia ma potencjał, ale wymaga dużo pracy i wsparcia. A mama tylko machnęła ręką. Ona zawsze taka była. Co się będziemy oszukiwać? Michał to nasza nadzieja. Z czasem zrozumiałam, że nie mogę liczyć na ich wsparcie. W wieku 15 lat zaczęłam dorabiać po szkole, roznosząc ulotki, żeby móc kupić sobie książki, które mnie interesowały. Bo choć nauka przychodziła mi z trudem, to miałam pasję, kochałam czytać powieści. Zwłaszcza te, w których bohaterowie musieli walczyć z przeciwnościami losu. Czułam, że jestem jak oni. Wiedziałam, że jeśli kiedykolwiek osiągnę coś w życiu, to tylko dzięki sobie. Ale mimo to, w głębi duszy, wciąż miałam nadzieję, że pewnego dnia mama spojrzy na mnie inaczej. Że powie, jestem z ciebie dumna. Ten dzień nigdy nie nadszedł. Wręcz przeciwnie. Z każdym kolejnym rokiem stawało się coraz bardziej oczywiste, że w oczach rodziców Michał jest tym, któremu należy się wszystko, a ja nic. Nie wiedziałam jeszcze, że dorosłość przyniesie decyzję, która ostatecznie przypieczętuje ten wyrok. Nie wiedziałam jeszcze, że kiedy nadejdzie czas podziału rodzinnego majątku, mama powie słowa, które złamią mnie na długo. Ale o tym opowiem wam już w następnej części. Dorastanie w cieniu brata i pod nieustanną krytyką matki nauczyło mnie przede wszystkim jednego – nigdy nie prosić o nic. Z czasem przestałam już liczyć na ich pochwały, na ich dumę, na jakiekolwiek ciepłe słowo. Skupiłam się na tym, co mogłam kontrolować na pracy, na drobnych sukcesach, które, choć niewielkie, były wyłącznie moje. Zaczęłam studiować administrację. Może dlatego, że podświadomie chciałam kiedyś udowodnić rodzicom, że potrafię być odpowiedzialna, zaradna, taka, jaką oni zawsze chcieli, żebym była. Podczas studiów pracowałam na pół etatu w lokalnym biurze rachunkowym. To była ciężka, monotonna praca, ale dawała mi satysfakcję, każdy zarobiony grosz był dowodem na to, że radzę sobie sama. W tym czasie mój brat Michał już pracował z ojcem w rodzinnej firmie transportowej, przygotowując się, jak mawiała mama, do przejęcia sterów.
Nigdy nie zapomnę jednego z niedzielnych obiadów, kiedy siedzieliśmy wszyscy przy dużym, dębowym stole w naszym domu w Krakowie. Ojciec, z dumą w głosie, powiedział wtedy: Michał coraz lepiej radzi sobie z prowadzeniem firmy. Widać, że ma smykałkę do interesów. A mama dodała, spoglądając na mnie z tym samym chłodnym wyrazem twarzy, który znałam od lat. Wiedziałam, że to on będzie naszą przyszłością. Zacisnęłam wtedy zęby i skinęłam głową, udając, że te słowa mnie nie dotykają. Ale w środku miałam ochotę krzyczeć. A ja? Czy mnie w ogóle widzicie? Wiedziałam jednak, że nie warto. Wszystko zmieniło się pewnego lata, gdy miałam 26 lat. Ojciec niespodziewanie zmarł na zawał serca. To był dla nas wszystkich szok. Choć był człowiekiem zamkniętym i oschłym, był też filarem rodziny, autorytetem. W czasie pogrzebu staliśmy obok siebie, ja, mama i Michał. Patrzyłam na czarne litery wyryte na granitowej płycie nagrobnej i czułam, jakby jakaś część mnie też umarła. Ale nie mogłam pozwolić sobie na słabość. Kilka tygodni później odbyło się spotkanie rodzinne. Mama zwołała nas do domu, żeby porozmawiać o przyszłości firmy i majątku. Siedzieliśmy w salonie. Michał rozparty wygodnie na sofie, ja spięta, niepewna, ale z iskrą nadziei w sercu. Byłam przecież dorosła, wykształcona, pracująca. Może wreszcie uznają, że jestem gotowa, żeby stać się częścią tej rodziny, nie tylko na papierze, ale naprawdę. Mama spojrzała na mnie z nieodgadnionym wyrazem twarzy, a potem powiedziała tonem nieznoszącym sprzeciwu. Zdecydowałam. Cały majątek oraz firma przechodzą pod zarząd Michała. Zamarłam. Ale, zaczęłam, lecz nie dokończyłam. Mama podniosła dłoń, uciszając mnie jak małe dziecko. Ty zawsze sprawiałaś problemy, Zosiu. Michał jest odpowiedzialny, dojrzały. On poprowadzi to wszystko tak, jak należy. Ale ja? Ja też. Próbowałam protestować, ale głos uwiązł mi w gardle. Spojrzałam na Michała, szukając choćby odrobiny wsparcia, ale on tylko wzruszył ramionami, jakby to było oczywiste. Mama dodała jeszcze: Tobie radzę znaleźć sobie jakąś spokojną pracę. Może w księgowości. To będzie dla ciebie odpowiednie. Czułam, jak moje serce rozpada się na milion kawałków. Nie dlatego, że liczyłam na bogactwo. Nie. Chodziło o coś zupełnie innego. O to, że po raz kolejny dano mi do zrozumienia, że nie jestem wystarczająco dobra. Że nigdy nie byłam.
Tego dnia wyszłam z domu rodziców, nie oglądając się za siebie. Po raz pierwszy poczułam, że to nie jest już mój dom. Że nie mam dokąd wracać. Zostałam sama. Bez majątku, bez wsparcia, bez rodziny. Michał szybko przejął stery firmy i majątku, a mama jeszcze kilka razy zadzwoniła do mnie z pytaniem, jak mi się wiedzie, ale w jej głosie nie było ani grama troski. A ja? Zacisnęłam zęby i postanowiłam, że nie poproszę o nic. Znalazłam niewielkie mieszkanie na obrzeżach miasta i podjęłam pracę na pełny etat w biurze rachunkowym. Było ciężko. Bardzo ciężko. Zarabiałam niewiele, pracowałam od rana do wieczora, ale przynajmniej wiedziałam, że wszystko, co mam, jest wyłącznie moją zasługą. Tymczasem Michał coraz częściej pojawiał się na zdjęciach w mediach społecznościowych: luksusowe wakacje, drogie samochody, wystawne kolacje. Patrzyłam na to z mieszanką żalu i współczucia. Bo wiedziałam, że łatwo przyszło, łatwo może odejść. Ale jeszcze nie wiedziałam, jak bardzo miałam rację. Nie wiedziałam, że już wkrótce mój brat, ukochany syn mojej matki i dziedzic całego majątku, wszystko straci. I że to właśnie wtedy po raz pierwszy od lat zadzwoni do mnie z prośbą o pomoc. Ale o tym opowiem wam w kolejnej części. Życie na własny rachunek nie jest proste. Początkowo myślałam, że może przesadzam, że może z czasem wszystko się ułoży. Przecież byłam wykształcona, ambitna, gotowa do pracy. Ale rzeczywistość szybko zweryfikowała moje nadzieje. Moje mieszkanie to była ciasna kawalerka na przedmieściach Krakowa, z odpadającym tynkiem na ścianach i przeciekającym kranem. Każdego ranka, gdy wychodziłam do pracy, mijałam luksusowe apartamentowce i zastanawiałam się, jak to możliwe, że ja, córka rodziny, która posiadała firmę, domy, samochody, mieszkam w takim miejscu, ledwo wiążąc koniec z końcem. Pracowałam 6 dni w tygodniu w biurze rachunkowym. Siedziałam godzinami przy komputerze, wypełniając formularze podatkowe dla małych przedsiębiorców, analizując faktury, tworząc zestawienia. Nie była to praca marzeń, ale dawała mi poczucie niezależności. Każda wypłata, choć skromna, była dowodem, że radzę sobie sama. Pamiętam, jak zimą, kiedy temperatura spadała poniżej zera, siedziałam wieczorami przy kuchennym stole, owinięta kocem, pijąc herbatę i przeglądając ogłoszenia o dodatkowych zleceniach. Nie było mnie stać na kino, restauracje ani wakacje. Ale nie narzekałam. Zamiast tego, każdego dnia powtarzałam sobie cicho. Poradzisz sobie, Zosiu. Jeszcze będzie dobrze. Tymczasem Michał żył jak król. Śledziłam jego życie jedynie z relacji znajomych i postów w mediach społecznościowych. Zdjęcia z egzotycznych plaż, zdjęcia nowego samochodu sportowego modelu, który kosztował tyle, ile ja zarabiałam przez kilka lat. Kolacje w najdroższych restauracjach, weekendy w luksusowych hotelach. Mama była z niego dumna.
Dzwoniła do mnie raz na jakiś czas, nie żeby zapytać, jak się czuję, ale raczej żeby opowiedzieć, jakie to nowe osiągnięcia ma Michał. Twój brat kupił nowe mieszkanie, powiedziała pewnego dnia tonem, jakby to była jej własna zasługa. Taki piękny apartament w centrum miasta. Cieszę się, odpowiedziałam chłodno, bo nie potrafiłam już udawać, że mnie to nie dotyka. A u ciebie? Jak tam praca? Dobrze. Pracuję. No widzisz? Odpowiedziała, jakby moje pracuję było ostatecznym dowodem na to, że niczego więcej w życiu nie osiągnę. Z każdym takim telefonem utwierdzałam się w przekonaniu, że już dawno przestałam być dla niej kimś ważnym. Byłam tylko tłem dla sukcesów Michała. Ale los, jak to często bywa, bywa przewrotny. Z czasem zaczęły do mnie docierać niepokojące sygnały. Znajomi mówili, że firma ojca nie radzi sobie tak dobrze, jak kiedyś. Że Michał, choć pewny siebie i przebojowy, podejmuje zbyt ryzykowne decyzje. Inwestycje, które miały być strzałem w dziesiątkę, kończyły się fiaskiem. Zatrudniał niekompetentnych znajomych, zwalniał doświadczonych pracowników, a przede wszystkim wydawał. Wydawał pieniądze, jakby miały nigdy się nie skończyć. Luksusowe samochody, drogie wakacje, kosztowne gadżety. Mama wciąż była przekonana, że Michał wie, co robi. A ja milczałam. Nie dlatego, że nie obchodziło mnie, co się dzieje z firmą, z rodzinnym majątkiem, z moim bratem. Milczałam, bo wiedziałam, że gdybym spróbowała ostrzec, doradzić, nikt by mnie nie posłuchał. Byłam przecież tylko Zosia. Ta, która zawsze sprawiała kłopoty. Pewnego dnia, wracając z pracy, zobaczyłam na przystanku Michała. Stał tam, rozmawiając z kimś przez telefon, zdenerwowany, roztrzęsiony. Nie zauważył mnie. Zatrzymałam się na chwilę, obserwując go z daleka. Pierwszy raz zobaczyłam na jego twarzy coś, czego nigdy wcześniej nie widziałam – strach. Nie wiedziałam jeszcze wtedy, co się dzieje, ale czułam, że coś jest nie tak. Kilka dni później spotkałam wspólnego znajomego, który powiedział: Słyszałaś? Michał ma poważne problemy finansowe. Firma stoi na skraju bankructwa. Zamarłam. Nie potrafiłam uwierzyć. Michał? Ten pewny siebie, niezniszczalny Michał? Z jednej strony poczułam satysfakcję, może to okrutne, ale po latach ignorowania, umniejszania i odrzucenia, czułam, że los wreszcie pokazuje, jak wygląda prawdziwe życie. Z drugiej strony, to był mój brat. Mimo wszystkiego, co między nami było, mimo wszystkich ran, nie potrafiłam być obojętna. Ale postanowiłam nie wychodzić przed szereg. Czekałam. Aż pewnego dnia mój telefon zadzwonił. Na ekranie zobaczyłam imię – Michał.
Serce zabiło mi mocniej. Nie rozmawialiśmy od miesięcy. Odebrałam, słysząc w słuchawce zdyszany, roztrzęsiony głos. Zosiu, błagam, muszę z tobą porozmawiać. Nie wiedziałam jeszcze, że ta rozmowa zmieni wszystko. Ale o tym opowiem wam w kolejnej części. Telefon od Michała zadzwonił w sobotnie popołudnie. Pamiętam, że siedziałam wtedy przy oknie w moim niewielkim mieszkaniu, z kubkiem herbaty, obserwując, jak krople deszczu spływają leniwie po szybie. Dzień jak każdy inny. A jednak nie. Na ekranie pojawiło się jego imię, Michał. Zamarłam. Nie rozmawialiśmy od miesięcy. Ostatni raz słyszałam jego głos podczas rodzinnego spotkania u mamy, gdy z dumą opowiadał o nowej inwestycji, jaką planuje, największej w historii firmy, jak mówił. Wtedy patrzyłam na niego z dystansem, nie mogąc pozbyć się wrażenia, że buduje wszystko na piasku. Ale teraz... Halo? Odezwałam się niepewnie. W słuchawce usłyszałam coś, czego nigdy wcześniej nie słyszałam z jego ust, strach. Zosiu, błagam, muszę z tobą porozmawiać. Był roztrzęsiony. Słychać było, że płacze, choć starał się to ukryć. Co się dzieje? Zapytałam, czując, jak serce przyspiesza. Oni już tu są, windykatorzy. Zamarłam. Windykatorzy? Tak, przyjechali, zabrali już część sprzętu z biura, grożą, że zlicytują dom. Przez chwilę nie mogłam wykrztusić słowa. Michał, ten sam Michał, który jeszcze niedawno chwalił się nowym samochodem, który otaczał się luksusem, teraz błaga mnie o pomoc? Zosiu, ja nie wiem, co robić, mama jest załamana. Jego głos załamał się, a ja pierwszy raz w życiu usłyszałam w nim prawdziwą bezradność. Przez chwilę milczałam. Nie dlatego, że nie miałam nic do powiedzenia. Wręcz przeciwnie, w głowie kłębiły się dziesiątki myśli. Obrazy z dzieciństwa, jak mama mówiła, że Michał to przyszłość, a ja tylko problem, jak dzieliła naszą rodzinę na tych zdolnych i tych, którym nic się nie należy, jak mnie wykluczyła, zostawiając z niczym, a jemu powierzając wszystko. A teraz? Teraz dzwonił do mnie z prośbą o ratunek. Zosiu, wiem, że pewnie mnie nienawidzisz, że masz prawo, ale proszę, nie mamy już nikogo. Nie odpowiedziałam od razu. Spojrzałam przez okno na ponury, deszczowy krajobraz i nagle poczułam coś, czego się nie spodziewałam – spokój. Spokój, którego nie czułam od lat. Bo w tej jednej chwili zrozumiałam, że ja już nie muszę niczego udowadniać. Nie muszę walczyć o ich uwagę, o ich miłość, o ich uznanie. Przetrwałam. Zbudowałam swoje życie bez ich pomocy.
Bez ich pieniędzy, bez ich wsparcia, bez ich wiary we mnie. I choć było mi trudno, choć nieraz płakałam w samotności, poradziłam sobie. Zosiu, jesteś tam? Usłyszałam jego drżący głos. Jestem, odpowiedziałam spokojnie. Możesz nam pomóc? To pytanie zawisło w powietrzu jak ciężka chmura. W tym momencie usłyszałam w tle znajomy głos mamy. Michał, zapytaj ją, czy może pożyczyć pieniądze, ona chyba pracuje w jakimś biurze. Poczułam, jak coś we mnie pęka. Nawet teraz nie była w stanie powiedzieć mi tego osobiście. Nie zadzwoniła sama. Nie zapytała, jak się czuję. Nie powiedziała, Zosiu, przepraszam, pomyliliśmy się. Nie. Znów posłużyła się Michałem, jakby był jedynym kanałem, przez który mogła się ze mną komunikować. Zosiu? Wzięłam głęboki oddech. Michał, muszę się nad tym zastanowić. Ale oni mogą zająć wszystko. Rozumiem, ale muszę się zastanowić. Rozłączyłam się, zanim zdążył odpowiedzieć. I wtedy po raz pierwszy od dawna poczułam, że to ja mam kontrolę nad własnym życiem. Usiadłam przy stole, spojrzałam na swoje małe, ale własne mieszkanie, na biurko, na które odkładałam przez miesiące, na książki, które kupiłam za swoje pieniądze, na zdjęcie z koleżankami z pracy. I zrozumiałam, że ja już nie jestem tą samą Zosią, którą oni kiedyś zostawili z niczym. Ja już nie jestem problemem. Jestem kobietą, która zbudowała siebie od nowa. I choć serce ściskał żal, nie mogłam nie zadać sobie pytania. Czy powinnam im pomóc? Czy powinnam wyciągnąć rękę do tych, którzy kiedyś mnie odepchnęli? Nie wiedziałam jeszcze, jaką decyzję podejmę. Ale wiedziałam jedno, to będzie decyzja, którą podejmę nie ze strachu, nie z poczucia obowiązku, ale z siły, którą w sobie odnalazłam. I o tym opowiem wam już w kolejnej części. Po rozmowie z Michałem długo siedziałam przy stole, wpatrując się w pustą filiżankę po herbacie. W mojej głowie wciąż brzmiały jego słowa: Zosiu, błagam, musisz nam pomóc. Ale teraz, po raz pierwszy w życiu, nie czułam się tą samą dziewczyną, którą kiedyś zostawiono z niczym. Byłam kobietą, która przeszła przez piekło odrzucenia, samotności i niedostatku. Byłam kobietą, która wbrew wszystkim zbudowała własne życie, kawałek po kawałku, bez niczyjej pomocy. Zastanawiałam się, czy powinnam wyciągnąć rękę do tych, którzy kiedyś tę rękę odtrącili? Czy powinnam ratować rodzinę, która mnie wykluczyła, odwróciła się ode mnie, nie widziała mojego cierpienia? Pamiętałam dobrze te wszystkie chwile. Matczyne spojrzenia pełne rozczarowania. Słowa wypowiadane zimnym tonem, ty zawsze sprawiałaś problemy.
Dni, kiedy siedziałam samotnie w pokoju, słuchając, jak mama i Michał śmieją się w kuchni, jakby tylko oni stanowili prawdziwą rodzinę. I teraz to właśnie ode mnie oczekiwano pomocy? Było we mnie tyle sprzecznych emocji. Żal, gniew, ale też współczucie. Bo mimo wszystko to była moja rodzina. Michał, mój brat. Mama, kobieta, która mnie urodziła, choć nigdy nie potrafiła mnie pokochać tak, jak tego potrzebowałam. Wzięłam głęboki oddech. Wiedziałam, że decyzja należy do mnie i tylko do mnie. Następnego dnia zadzwoniłam do Michała. Halo? Odezwał się natychmiast, jakby czekał przy telefonie. Michał, przemyślałam wszystko, powiedziałam spokojnie. I? Zapytał z nadzieją w głosie. Zamilkłam na chwilę, po czym dodałam. Nie mogę wam pomóc. Po drugiej stronie zapadła cisza. Zosiu, błagam. Nie mogę, powtórzyłam stanowczo. Przykro mi, Michał. Ale muszę myśleć o sobie. O swoim życiu. Ale oni wszystko nam zabiorą. Kiedyś, przerwałam mu, kiedyś też zabraliście mi wszystko. Nie powiedział już nic. Rozłączyłam się. Usiadłam na kanapie i spojrzałam przez okno. Był pogodny, jesienny poranek. Liście na drzewach przy mojej ulicy powoli zmieniały kolor na złoty i czerwony. Pomyślałam wtedy, życie jest jak te liście. Czasem trzeba pozwolić, by coś obumarło, by mogło narodzić się coś nowego. Tamtego dnia po raz pierwszy poczułam prawdziwą wolność. Nie chodziło o pieniądze. Nie chodziło o majątek, firmę, luksusy. Chodziło o coś znacznie ważniejszego, o prawo do własnego życia, do własnych decyzji, do własnego szczęścia. Kilka tygodni później dowiedziałam się od wspólnych znajomych, że firma Michała rzeczywiście upadła. Zajęto dom rodzinny, luksusowe samochody, biura. Mama musiała sprzedać mieszkanie i wyprowadzić się na wieś. Nie zadzwonili więcej. Ani Michał, ani mama. Może z dumy. Może ze wstydu. A może po prostu dlatego, że zrozumieli, że ja nie jestem już tą samą Zosią, którą kiedyś traktowali jak problem. Dziś, gdy opowiadam tę historię, siedzę w swoim niewielkim, ale przytulnym mieszkaniu, z kubkiem kawy, z książką na kolanach i wiem, że choć droga, którą przeszłam, była bolesna, była też konieczna. Bo gdyby nie ona, nigdy nie odkryłabym, jak silna potrafię być. I nigdy nie zrozumiałabym, że największą wartością nie jest to, co otrzymujemy od innych, ale to, co potrafimy dać sami sobie.
Na koniec chcę powiedzieć tylko jedno. Nigdy nie pozwólcie, by cudze opinie zdefiniowały wasze życie. Nigdy nie wierzcie, że nie zasługujecie na nic. Bo czasem właśnie ci, których uznaje się za problem, mają w sobie największą siłę, by przetrwać, podnieść się i żyć na własnych zasadach. Ja, Zofia Kowalska, jestem tego najlepszym dowodem.